Kurwa. No kurwa, internet coś nie chce dać. Teraz nie jestem pewna, czy było słychać, co mówię. Bo zaraz powiadomienie mi przyszło, że rozłączyło mi OBS-a. To jest teraz pytanie, czy było wszystko słychać, co mówiłam wcześniej, czy nie. Jak nie, to się jebnę. Po prostu, nie? Ale no, jeżeli nie było słychać, to widząc tego arta, miałam rozkminę krótką, że mam nadzieję, że Noko będzie Polakiem, <laughs> jeżeli będzie Protoframe. Więc no. I byłoby zabawne, gdyby Uriel też było. Takie rodzeństwo, które wkurwia Prawosa. Nie? Po prostu. Działa mu na nerwy. <laughs> Po prostu. Ale tak, naprawdę uwielbiam tego. I od Karol, jeżeli nie było też słyszeć właśnie, od kogo to jest art. Na Twitterku. I w sumie teraz będzie tego. Teraz znowu będzie świąteczne rzeczy i na pewno będzie zasprzedaż świątecznego polskiego święta w Hex. Na pewno. Jak w tamtym roku kurwa było, to w tym roku na pewno coś też będzie. Na pewno mogę liczyć na polskich tych artystów. A tym bardziej, że <laughs> wychodzą te nowe, wychodzi Wisp, Harrow, Protoframe i ten Uriel. No to tym bardziej. Ja już widzę ludzi rysujących z Harrowem tak, że on jest tak wkurzony, że po prostu coś się odpierdala. Tym bardziej z naszej winy. Więc no. Powiem tak, jak mówię, uwielbiam tego arta.
Dobra, gdzie ja skończyłam? To skończyłam. Ale myślę, że może skończymy streama. Szczerze, moim zdaniem i tak kurwa zrobiłam jakiś... W ciągu streama, co myśmy zrobili? Skórę i tak muszę poprawić brzuch. Zrobiłam tak twarz, oczy, usta, top i rogi. To moim zdaniem tak dużo. Naprawdę, przez jakiś naprawdę ostatni czas zrobiłam w rysowaniu. Naprawdę i sobie się cieszę, że teraz cokolwiek teraz rysuję. Raczej jeszcze przez kilka dni będę ruszać ten rysunek. Pewnie też jakiś może inny. Nie jestem pewna. Ale no. Powiem tak. No to będziemy kończyć tego streama. Właśnie myślę, że też położę. Także no. Jezus Maria, jak ją wyrzuciłam. No, więc wszystkim dobrej nocy i do zobaczenia za tydzień. W Borderlandsach. <laughs> Nie no, nie, nie, nie trzeba. Dzisiaj tak i tak był spokojny stream, to tego. <laughs> I od razu pan. Wiadomo, też ma się życie prywatne, to wiadomo. Nie, nie będzie się siedzieć przez cały czas. Więc tak. Bye bye, do zobaczenia we wtorek.